Nagrywam? Cholera, nagrywam. Siemano wszystkim, ja jestem Ripter, a to jest Mroczna Krucjata. Dark Crusade, dawno w War, Wieki Wojny, Warhammer, młot bojowy 40 tysięcy. Młot wojenny, tak. Czy coś. Ruszamy.
The full extent of the Necron presence on Kronus did not become clear until those opposing them launched raids into the catacombs under the Thur Abyss Plateau. The first Necron massacres on the planet had occurred there, and their enemies expected to find some sort of alien bastion. Instead, they found an entryway into the underworld. Garbled reports from doomed scouts sent into the cavernous passageways revealed a network of catacombs honeycombing the entire plateau. Some of these now stood hollowed out, while others served as staging grounds for Necron forces. Worst of all, deeper tunnels, where row upon row of Necrons still stood, slowly waking to join their lord's global genocide. The attackers settled on a dangerous gambit. A strike force would enter the catacombs and plant a massive explosive device deep in the main cavern. An explosion there would collapse the entire network, crushing or sealing off the legions of still dormant Necrons and shattering those already risen. It remained to be seen if anyone could deliver this device, much less escape in time to continue the fight across Kronus.
No, więc podjęliśmy się niemal samobójczej misji zniszczenia Nekronów.
We've been overrun!
Tam w oddali macie monolity i niszczyciele.
Pamiętacie, co mówiłem o rozdzieraczach? Po prostu ich zmasakrują. O, widzicie latających.
Lucky creatures. At long last you have found the tranquility of death. I was like you once, clinging to life and blind to the truth. When I uncovered the truth, I too shuddered and paled with fear. Deep in these catacombs, I was remade. Here, my brethren slumbered for eons, while the living grew like weeds. My lord knew this day would come. He had plans for us all. We would purge this world once more. So come, poor victims of life. We will grant you tranquility in these crypts. Kronus will be a tomb world once more.
No jak widzicie...
Detect.
O nie, przerwałem kwestię. Cholera! Nie! I to było niespecjalnie.
It will only take me a moment.
Sir, yes, sir.
Tak czy inaczej mówili, że tam się poświęcą dla...
Standing ready. By the Emperor, you will have it. You heard the man. Jump to!
What do you require?
Jak jeśli będzie trzeba, to się poświęcą.
I will do as you ask.
My mind bears a great pain.
Reporting for duty, sir.
Poświęcą, aby
Best you've got. Standing ready.
obronić gubernatora, a Lukas mówi, że nie mogą tutaj umrzeć, bo mają jeszcze
Understood.
Do you know what you
do zrobienia parę rzeczy.
Such is the Emperor's will, present and accounted for, The hand of The Emperor guides all.
Holding it will be hard.
It is my duty to serve.
It's your duty to serve.
It is my duty to serve.
Objective secured.
What now?
I am honored that you require my skills.
Rozdzielacze.
Standing ready.
I hold the secrets of
Sir! Sir! What do we do?
Dobra.
What do you require?
Karskini jest z psionikiem. Właśnie, bo zdobyliśmy na sawannie psionika.
It is my duty to serve.
Więc już nie mamy tylko w grupie dowodzenia i
Looks like everything's in order, sir. Payback!
I hear the machine spirit's voice.
możliwość stworzenia.
I am honored that you require my skill.
Governor, the tech priests picked up alien energies coming from these points.
Send out some strike teams. We can't risk them cutting off our escape. I will do as you ask.
Nie odetną. No nieśmiertelni nadchodzą. <laughs> Dobra, nadchodzili. Na początku jest dużo przerywników w tej misji. O patrzcie, upiorki! Jak ja je!
You have penetrated but the very surface of our catacombs. More and more of us rise from the depths with every passing moment.
Spokojnie zadbam o to, żeby was tak wielu aż nie powstało.
Is that the best you've got?
I am on it. This able beast should get us there.
It's no good! We can't hold them!
Właśnie. Co?
Sir, yes, sir.
What the hell?
Standing ready.
For fuck's sake!
I am on it.
Jaki? Już niszczyciela wysłali?
If such is the Emperor's will.
It will only take me a moment.
Dobra.
Thank you, machine spirit, for our safe that you require my skills.
Panowie, wyskakiwać stąd
I shall hurry.
i zaczynacie działać.
Initiating construction. I am honored that you require my skills. I am honored that you require my skills.
Bo zaczyna się coraz niefajniej robić. Jak już tak wyjeżdżają od razu z niszczycielami, to...
Thank you, machine spirit, for our safe. It will only take me a moment.
Dobra, musimy zapewnić
Of course. Initiating construction. I am on it.
energię.
Ah, a challenge worthy of my skill.
It is my duty to serve.
Standing ready.
Fajnie, jeden oddział już gryzie ziemię.
Przez jakiegoś niszczyciela.
Do you know what you ask?
By the Emperor, you will have it. If such is the Emperor's will.
Gdzie trzeba ulepszyć gwardzistów, bo inaczej to w pewnym momencie, jak się już zapatrzy na to, aby atakować,
I am on it. It will only take me a moment.
może być za późno i obronę szlag trafi.
It will only take me a moment. A challenge worthy of my skill.
A tego przyznam szczerze, że nie chciałbym.
A challenge worthy of my skill.
Dobra, zaraz powinny powstać generatory nie, plazmowe, dobrze.
I will do as you ask.
Żałuję, że mu boltera nie ulepszyłem.
A true servant never yields to doubt.
Bo taki jeden dowódca, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaka to jest potężna siła ognia.
I am on it.
On naprawdę zasługuje na miano bohatera gwardzistów imperialnych.
Initiating construction.
The hand of the Emperor guides all.
It will only take me a moment.
Don't look at me.
A challenge worthy of my skill.
It is my duty to serve.
Dorobię.
By the Emperor, you will have it.
Znaczy dorobię. Przyślę troszkę im
By the Emperor, you will have it.
towarzyszy, aby posiadali odrobinę większą siłę ognia, bo
If such is the Emperor's will.
przeraża mnie perspektywa tego, że w pewnym momencie mogą się po prostu wbić i zjechać doszczętnie
Sir, yes, sir. What are your orders? If such is the Emperor's will.
całą ofensywę, jaką przeprowadzam przeciw nim.
What are your orders? Sir, yes, sir.
W sensie, że Nekronom.
If such is the Emperor's will.
Don't look at me.
What do you require?
Jak widzicie, póki co ekonomia... <clears throat> Co to w ogóle jest ekonomia?
It is my duty to serve.
Nie istnieje. Dobra. Jeszcze tylko sierżanta.
If such is the Emperor's will.
Dobra, i to powinno...
If such is the Emperor's will.
A, jeszcze jeden. Widzicie, dlatego mi tak zależało na kaskinach. Bo mają... Naprawdę z daleka potrafią ładować do nich. Tak, rozdzielacze są obleczeni w Resztki gnijącego ciała, wydartego z ludzi.
You called, sir.
Oni mają, poprzez to, że oni tak parodiują żywych, obniżają morale.
My mind bears a great pain.
Karskini mają zawaliście daleki oddział i częstotliwość ognia. Widzicie, jak oni walą? Oni to jest karabin praktycznie laserowy.
Shall I get started?
Don't look at me. Dobra, tu jest to. Tu to.
It will only take me a moment.
I za chwilę będzie trzeba ruszyć z totalną ofensywą. Mam pierwszą ofensywę, mam przynajmniej zamiar dotrzeć tutaj. A z jakiego względu? Bo tutaj mam cel. Zbadaj źródła energii nekronów. Czyli rzecz, która może mnie upierdliwie męczyć. Muszę tam pójść, zbadać, ewentualnie zjechać. Szybko, szybko, szybko. Jemu to oko mruga. Szybko, szybko. O, jest 10 rano. Ja już siedzę przy komputerze. Wyciągam się i ziewam ukradkiem, żebyście tego nie odczuli w jakiś brutalny sposób przez, powiedzmy, taki ziew prosto do
I am honored that you require my skills.
mikrofonu.
I shall hurry. I am on it.
Tutaj już jest.
I am on it.
Teraz.
A challenge worthy of my skill. My skills. I am on it. A challenge worthy of my skill.
Bodajże maksimum oddziałów to jest 24. Mam nadzieję, że te dwa dowództwa piechoty zapewnią już
Shall I get started?
maksymalne możliwości rekrutacji.
Tak, zapewniły to dobrze.
As you wish, so shall it be done.
Nie no, więc to źle brzmi.
As you wish, so shall it be done.
Także rozpoczynamy rekrutację oddziałów. Chwileczkę, to będzie razem 6, czyli 6. To jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo miejsca. Mam zamiar przygotować na początku taką grubą ofensywę z piechoty. No i przydałoby się nią dotrzeć w miarę daleko. A później resztę dobić na przemian piechotą i hellhoundami.
Present and accounted for, sir.
Mam nadzieję, że to wyjdzie tak, jak chcę tego. Ci tutaj mają zajęcie sipanie do tych
Reporting for duty, sir.
pseudoklaunów, groteskowych klaunów. Ale zauważcie, że Nekroni to jest taka... Jakby to powiedzieć?
Present and accounted for, sir.
Alegoria śmierci. Oni chcą każdego zaprosić do tańca, tańca, danse macabre, no nie tańca ze śmiercią, bo śmierć zaprosi każdego do tańca. Więc to jest troszkę taki średniowieczny klimat tej nacji, bo ich celem głównym jest zniszczenie życia.
Reporting for duty, sir.
Jakby to powiedzieć tak, danie niewiernym, jakby to odpowiednio powiedzieć, danie niewierzącym chwałę i wiedzę na temat tego, jaka śmierć jest wspaniała. Wiem, troszkę takie kult śmierci strasznie. No ale gdy ktoś się popatrzy na czas rozwoju naszej cywilizacji ludzkiej i na czas średniowiecza, to zauważą, że to praktycznie był tylko kult śmierci. Ludzie tylko nie myśleli o tym, żeby żyć, żeby nacieszyć się życiem, tylko że mają żyć tak, aby być zbawieni i umrzeć tak, żeby byli z tego dumni. Przecież jak to jest? Czekajcie, pomyślę.
By the Emperor's will, we are here.
Przecież samo powstanie czegoś takiego, czym było Ars Moriendi, sztuka pięknego umierania, było przecież czymś niesamowicie, <laughs> moim zdaniem przerażającym, że ludzie mieli ideał swojej śmierci. No, rozumiem, że wielu z nas nawet w dzisiejszych czasach chce umrzeć z honorem, prawda? Ale tak jak na przykład miałem okazję czytać poemat o Ronaldzie, <laughs> co było powiedziane, że on schował podczas śmierci, schował Durendala, pięknego świętego Durendala, który przerąbał się przez zastępy wrogów pod swoim ciałem, żeby niewierni go nie zdobyli, że obrócił odpowiednio swój profil, aby światło słońca go
Reporting for duty, sir. Reporting for duty, sir.
okalało tak jakby jego twarz, że to musiało być na wzgórzu.
It is my duty to serve.
Dla mnie troszkę taka groteska, no ale a dla mnie.
By the Emperor, you will have it.
Tak czy inaczej, całkiem ciekawie się o tym dyskutowało.
If such is the Emperor's reporting for duty, sir. Sir, yes, sir. It is my duty to serve. Sir, yes, sir.
Teraz żmudny proces do grupowania.
If such is the Emperor's will. What are your orders?
O, jeszcze czeka nas jedno.
Present and accounted for, sir.
Właśnie. Jeszcze jedna rzecz, trzeba ulepszyć ich. Bo bez ulepszeń będą padać jak muchy. <laughs> Widzicie, całkiem fajna kompania się z tego robi. Taka, znaczy kompania. Dywizja.